Witam wszystkich na moim kanale. Zapraszam na tarota miesięcznego. Sprawdzimy, jakie będzie wyglądało życie uczuciowe w lutym dla wszystkich znaków zodiaku. Najpierw zacznijmy od osób spod znaku baranów. Baran, życie uczuciowe w lutym. Jak będzie wyglądało? Co się może wydarzyć? <clears throat> Baran, uczucia w lutym. Co się może wydarzyć? Baran, uczucia w lutym. Baran. <clears throat> No tutaj karty pokazują, że możecie poczuć się oszukani. Jeżeli nawet się z kimś teraz spotykacie, macie kogoś, że tak powiem, na tapecie, to te karty pokazują, żeby do końca tej osobie nie ufać, że będzie jakiś przestój. Może być też taka sytuacja, że zechcecie inwestować na przykład w tą osobę. Ta osoba może Was poprosić, nie wiem, o jakąś pożyczkę, o jakieś pieniądze. Mam wrażenie, że tutaj więcej możecie stracić niż zyskać, jeżeli chodzi właśnie o jakieś relacje, o jakieś znajomości. W każdym razie karty tutaj nie są nastawione na jakieś głębsze uczucia, nie pokazują tutaj niczego szczególnego, bardziej takie kwestie powiązane z tym, czego możecie się spodziewać, jeżeli chodzi o tę negatywną stronę związków i relacji. A tak więc tutaj szczególnie uważajcie na to, kogo w tym miesiącu poznajecie. Nie spieszcie się. A tutaj karty mogą wręcz radzić, żeby się z pewnymi aspektami przespać, żeby się zastanowić, czy faktycznie na przykład warto inwestować w tę drugą osobę, a czy to swój czas, czy nawet pieniądze. A jeżeli chodzi o kwestię osób, które są już w stałych związkach, to bym powiedziała, że też możecie poczuć się oszukani, możecie chcieć odpocząć od tej drugiej połówki. Tutaj karty też pokazują, że warto właśnie inwestować w tę wspólną relację, żeby nie było właśnie takiej sytuacji, że na przykład czujecie się na przykład wykorzystywani, że druga osoba nie jest w stosunku do Was fair, że być może to Wy więcej siebie dajecie niż ta Wasza druga połówka. To teraz osoby spod znaku byka. Zobaczymy, czego Wy możecie się spodziewać. Byk. Życie uczuciowe w lutym. Byk. Uczucia w lutym. Co się może wydarzyć? Byk. Uczucia w lutym. Co się może wydarzyć? Byk.
No tutaj bardziej karty pokazują jakieś kwestie powiązane z myśleniem o przyszłości, z dużymi pieniędzmi, z dużymi inwestycjami. Tak jakby miało coś do Was przyjść, co będzie powodowało u Was jakąś ciężkość. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, karty nie pokazują tutaj nikogo konkretnego. Bardziej mam wrażenie, że będziecie właśnie skupieni na być może na swojej przyszłości, na zarabianiu pieniędzy, lub też tu będą jakieś kwestie powiązane z rodziną, że może jest jakiś adorator w Waszym najbliższym otoczeniu, osoba, która jest w pewien sposób powiązana właśnie z Waszymi jakby korzeniami rodzinnymi, macie z tą osobą kontakt drogą zdalną, ale to wszystko tak jakby wpływało na Was bardzo tak męcząco, że Was ta cała sytuacja może przytłaczać. Nie czujecie się pewnie. Tutaj karty też mogą mówić o tym, że jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, możecie nawiązać jakąś relację, jakiś kontakt właśnie poprzez na przykład strony jakieś internetowe, a poprzez drogę zdalną, a tylko tu mogą być jakby taką przeszkodą właśnie kwestie powiązane z pieniędzmi, z Waszą przyszłością. Być może ta osoba tak naprawdę jest jeszcze w jakiejś stałej relacji, a być może ta kwestia statusu związkowego tej drugiej Waszej osoby działa właśnie na Was w sposób taki przygnębiający, że macie już wszystkiego dość, że być może to jest ponad Wasze siły, ponad Wasze możliwości. A jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, czy osobami w związkach, a to te karty pokazują, że też właśnie mogą w tym miesiącu być jakieś takie kwestie powiązane z dziedziczeniem, jakimiś takimi sprawami, które będzie trzeba załatwić. Coś może przyjść do Was właśnie z daleka, jakaś taka informacja, która właśnie może spowodować ogólne tak jakby osłabienie, jakąś taką ciężkość, jeżeli chodzi o załatwianie tego typu spraw. Coś może być ponad Wasze siły, ponad Wasze możliwości. Tak więc teraz sprawdzimy osoby spod znaku bliźniąt. Zobaczymy, czego Wy się możecie spodziewać w lutym. Bliźnięta. Życie uczuciowe w lutym. Co się może wydarzyć? Bliźnięta, luty. Co się może wydarzyć? Bliźnięta, luty. Co się może wydarzyć? Życie uczuciowe w lutym dla osób spod znaku bliźniąt. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, tutaj karty pokazują, że możecie mieć kogoś w swoim otoczeniu, jakiegoś adoratora. Ten ktoś może sprawiać takie wrażenie, że Wy na tą osobę nie zasługujecie. Być może ta osoba też kogoś ukrywa. Być może to Wy ukrywacie Wasze uczucia, a skrywacie to, co czujecie do drugiej osoby. Może Wam się wydawać, że nie jesteście na poziomie tej drugiej osoby, że czujecie się gorsi, że być może ta osoba w pewien sposób się wywyższa, może daje Wam do zrozumienia, że Wy nie powinniście nawet myśleć, że moglibyście być razem w jakiejkolwiek relacji. Tutaj ewidentnie karty pokazują, że u bliźniąt będzie coś się działo, jeżeli chodzi o takie kwestie uczuciowe. Czy to Wy będziecie coś do kogoś czuli, lub też to ktoś właśnie może zabiegać o Wasze uczucia, może wyjdą na jaw właśnie jakieś takie kwestie, że ktoś Wam wyzna, że coś do Was czuje, tylko Wy na przykład poczujecie, że ta osoba jest kimś gorszym, że Wy nie powinniście być z tą osobą w jakiejkolwiek relacji. Jeżeli chodzi o kwestię osób w stałych związkach, tutaj też mogą wyjść na jaw jakieś takie sytuacje, które były <clears throat> przed Wami ukrywane. Może dowiecie się o tym, że Wasza druga połówka miała jakieś takie bliższe relacje z kimś innym, że być może jest jakiś adorator, który zabiega o Waszego partnera, Waszą partnerkę. Tutaj karty też mogą mówić o takich kwestiach, gdzie w trakcie na przykład jakiegoś wyjazdu możecie kogoś poznać, jeżeli jesteście osobami stanu wolnego. Osobę, która, że tak powiem, bardzo szybko się zakochuje, ale równie szybko może się Was odkochać. A tak więc to może być jakaś taka bardziej miłość platoniczna, aniżeli miłość do grobowej deski. To teraz sprawdźmy raki. Zobaczymy, co tu u Was. Rak. Życie uczuciowe w lutym. Rak. Uczucia w lutym. Co się może wydarzyć? Rak. Uczucia w lutym. Co się może wydarzyć? Rak. Luty. Uczucia. No jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, no tutaj ewidentnie, jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, macie szansę poznać mężczyznę do takiego stałego, poważniejszego związku. Te karty mogą nawet symbolizować, że z tą osobą założycie rodzinę, możecie tak bardziej poważnie myśleć o tej osobie, choć może być taka sytuacja, że waszemu otoczeniu nie do końca będzie to pasowało. Tak jakbyście wy bronili tego wszystkiego, tej waszej relacji, tej znajomości przed innymi. Jeżeli jesteście osobami już w stałych relacjach, te karty też pokazują, że możecie spodziewać się na przykład dziecka.
A tak więc jeżeli tego nie planujecie, to wyjątkowo uważajcie w lutym, jeżeli chodzi o tego typu kwestie. Tak więc jeżeli chodzi stricte o osobę spod znaku raka, no tutaj karty ewidentnie pokazują, że pod względem uczuciowym będzie się u Was bardzo wiele działo. Możecie nawet wejść w jakąś taką poważniejszą relację. Możecie nawet, ja bym powiedziała, że założyć rodzinę lub też będzie właśnie taka sytuacja, która spowoduje, że Wasza znajomość jeszcze bardziej się zacieśni. To teraz lwy. Zobaczymy, jak to u Was będzie wyglądało. Lew, życie uczuciowe w lutym. Lew, życie uczuciowe w lutym. Co się może wydarzyć? Lew, życie uczuciowe w lutym. Co się może wydarzyć? Lew. No tutaj karty nie pokazują nikogo konkretnego. Mam wrażenie, że coś na nowo odżyje. Może jakaś taka znajomość. Może być w Waszym otoczeniu ktoś, kto powoduje taką radość, jakąś taką nadzieję na to, że może na przykład coś z tej znajomości wyjść. Być może ponownie nawiążecie jakiś kontakt z osobą poprzez drogę zdalną. Może ponownie się ktoś do Was odezwie. Być może Wy też całkowicie inaczej teraz będziecie patrzeć właśnie na kwestie związkowe, kwestie relacji. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, może być taka sytuacja, że na przykład bardziej chętnie będziecie nawiązywać różnego rodzaju kontakty właśnie poprzez formę zdalną. I tutaj jeżeli chodzi o kwestię osób, które są już w związkach, też karty mogą mówić o takich dużych przemianach wewnętrznych. Być może też inaczej spojrzycie na Waszą relację. Tutaj też bardzo dobrze może akurat wyglądać Wasz związek w miesiącu lutym. Też może być taka sytuacja, że na przykład ktoś z Was gdzieś wyjedzie, Wasz partner, Wasza partnerka i będziecie bardziej właśnie polegali na kontakcie właśnie poprzez formę zdalną. Karty też mogą mówić o tym, że jeżeli dawno na przykład się nie widzieliście, to ktoś, Wasz partner może właśnie akurat w lutym do Was przyjechać. Wreszcie będzie taki moment, że wspólnie spędzicie więcej czasu. Tutaj no, ewidentnie karty mówią o takim światełku, jeżeli chodzi o kwestie uczuciowe, związkowe, że wszystko, co najlepsze jest przed Wami, pod warunkiem właśnie, że tak jakbyście przeszli w pewnego rodzaju zmiany wewnętrzne. To teraz panny.
Zobaczymy, czego Wy tu możecie się spodziewać. Panna, życie uczuciowe w lutym. Panna, życie uczuciowe w lutym. Co się może wydarzyć? Panna, uczucia w lutym. Co się może wydarzyć? <clears throat> No tutaj karty pokazują, że jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, w lutym możecie poczuć się troszeczkę tacy niedowartościowani, że czegoś Wam brakuje, że nie jesteście osobami takimi pewnymi siebie, będziecie czuć się zakompleksieni, tak jakbyście byli w takiej sytuacji bez wyjścia, że w kółko są jakieś ograniczenia, ale tutaj karty pokazują, że to wszystko, co myślicie, że Was ogranicza, jeżeli chodzi o właśnie jakieś kwestie uczuciowe, to jest tylko i wyłącznie w Waszej głowie. Ja tutaj bym bardziej się nastawiała na takie sytuacje, w których karty chcą Wam podpowiedzieć, że jeżeli chcecie zmienić swój obecny stan cywilny, to powinniście inaczej w ogóle spojrzeć na te kwestie, tak jakbyście cały czas się porównywali z innymi, że Wy jesteście gorsi, że Wam tego czy tamtego brakuje i przez to na przykład nie macie partnera, nie macie osoby, z którą moglibyście tworzyć jakiekolwiek związki, jakiekolwiek relacje. Jeżeli natomiast chodzi o osoby, które są już w stałych związkach, to te karty pokazują też, że tak jakbyście się nie czuli zbyt komfortowo przy waszym partnerze, że poczujecie, że czegoś wam brakuje, że to nie do końca jest to. Być może też jesteście w pewien sposób ograniczani przez swoją drugą połówkę, a że nie czujecie się dowartościowani, wręcz może ta druga połówka pokazuje, że nie spełniacie jej wszystkich tak jakby wymagań, że wytyka wam wasze błędy, wasze kompleksy i przez to czujecie się bardzo tak jakby niefajnie, jeżeli chodzi właśnie o takie kwestie psychiki, tego co wy sami myślicie o sobie. To teraz wagi. Zobaczymy, co tutaj u Was. Waga. Życie uczuciowe w lutym. Waga. Życie uczuciowe w lutym. Co się może wydarzyć? Waga. Życie uczuciowe w lutym. Co się może wydarzyć? Waga.
Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, no tutaj karty pokazują ewidentnie, że możecie mieć nawet dwóch adoratorów. Pana na dość wysokim stanowisku, dobrze sytuowanego. I tutaj osobę, która może być w waszym wieku lub też troszeczkę młodsza. Kogoś takiego no, bardzo uczuciowego, kogoś, komu łatwo na przykład przychodzi zakochiwanie się, bo rycerz kielichów jest to osoba, która bardzo szybko się zakochuje, ale równie szybko się odkochuje. Tutaj jeżeli macie właśnie osobę, z którą na przykład wiążecie takie bardziej poważniejsze plany, karta wisielca może pokazywać, że ta relacja tak jakby była w zawieszeniu, że może akurat odczujecie, że akurat w tym miesiącu nie wszystko idzie tak, jak wy byście tego oczekiwali, że być może coś będzie trzeba przemyśleć, zastanowić się, być może spojrzycie na pewne sprawy z zupełnie innej strony. W każdym bądź razie samotne wagi nie będą narzekały na brak towarzystwa adoratorów. Jeżeli chodzi o osoby, które są już w stałych związkach, to też może się wydarzyć taka sytuacja, że na przykład w waszym otoczeniu będzie krążył właśnie ktoś taki, ktoś, kto będzie z wami flirtował, być może w pewien sposób będzie pokazywać, że jemu bądź też jej na was zależy, że komuś się podobacie. Mogą się przytrafić właśnie różnego rodzaju jakieś takie romanse i to też może być taka kwestia, która wywróci waszą stałą relację, że będzie czymś takim innym, czymś takim całkowicie nowym, czymś, czego wy na przykład się nie spodziewaliście. To teraz sprawdzimy skorpiony. Zobaczymy, jakie dla was będzie to życie uczuciowe w lutym. Skorpion, życie uczuciowe w lutym. Co się może wydarzyć? Skorpion, życie uczuciowe w lutym. Co się może wydarzyć? Skorpion, uczucia w lutym. No tutaj karty pokazują dla osób stanu wolnego, że macie szansę kogoś poznać, kogoś całkowicie nowego, kogoś, kto odbiega od waszych takich wymagań, jeżeli chodzi o idealnego partnera, idealną partnerkę. Ta osoba może być już na przykład po rozwodzie, ktoś, kto ma już jakąś taką przeszłość za sobą. Tego kogoś możecie poznać poprzez właśnie jakąś drogę zdalną, poprzez internet, lub też tak naprawdę, jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, na nowo może powrócić wasz ex, że przez tego mężczyznę w kółko będziecie mieli, że tak powiem, nieprzespane noce. Będziecie mieć jakieś takie bardzo negatywne myśli. Ten osobnik może powodować u Was właśnie jakieś takie bardzo negatywne nastawienie do tego, co może być. Tutaj też mogą być jakieś kwestie poruszane na przykład z Waszym dzieckiem.
Że coś będzie związane właśnie z Waszym dzieckiem i z Waszym na przykład byłym partnerem. Jeżeli jesteście osobami w stałych relacjach, tutaj karty pokazują, że może Wam się przytrafić właśnie jakaś kwestia ciążowa. Możecie dowiedzieć się na przykład, że jesteście w ciąży. Tak więc jeżeli nie planujecie tego typu spraw, to radziłabym uważać. Tutaj karty też mogą mówić o tym, że Wasz partner może być akurat w tym miesiącu tak bardzo nastawiony oschle, może nie pokazywać Wam uczuć, być może też powróci właśnie jakiś Wasz ex, jakiś Wasz były, a że na nowo będzie chciał się do Was tutaj odezwać właśnie poprzez drogę zdalną. Tutaj też karty mogą mówić o tym, że tak ten miesiąc będzie dla Was być może trochę takim ciężkim miesiącem właśnie poprzez często jakieś kłótnie ze swoim partnerem, jakieś takie bardzo negatywne myśli, być może też zupełnie też inaczej spojrzycie na swojego partnera. Może on będzie powodował, że Wy przez niego właśnie będziecie mieli takie nieprzespane noce. To teraz Strzelce. Zobaczymy, jaki dla Was będzie ten miesiąc. Strzelec. Życie uczuciowe w lutym. Strzelec. Uczucia w lutym. Co się może wydarzyć? Strzelec. Uczucia w lutym. Co się może wydarzyć? No tutaj karty pokazują, że mogłabym powiedzieć, niewiele będzie u Was zmian, zarówno jeżeli chodzi o osoby w stałych związkach, jak i osoby stanu wolnego. To jakieś plotki, pomówienia, jakieś takie niesprawdzone informacje, możecie coś usłyszeć na temat właśnie powiązany z uczuciami. Może być też taka sytuacja, że jakaś plotka może spowodować u Was właśnie pewnego rodzaju jakiś smutek, cierpienie, możecie poczuć się zranieni właśnie przez to, że coś usłyszycie na swój temat, że tak jakby wasza taka harmonia, która jest prezentowana właśnie przez kartę umiarkowania, może zostać chwilowo zaburzona. To, co dla Was było czymś stałym, może właśnie wywołać u Was takie no, dość negatywne odczucia. Też może być taka sytuacja, że ktoś dużo młodszy może właśnie przyczynić się do Waszego płaczu, zarówno jeżeli właśnie chodzi o osobę w stałych relacjach, czy też właśnie osobę stanu wolnego. No tutaj bym powiedziała, że jeżeli właśnie jesteście osobami już w związkach, to wasz partner, wasza partnerka może akurat w lutym spowodować, że będziecie płakać, że na przykład właśnie dowiecie się o jakiejś plotce, coś, co nie będzie niczym potwierdzone i to u Was właśnie spowoduje taki smutek i płacz. To teraz koziorożce. No zobaczymy, czego Wy tu możecie się spodziewać. Koziorożec. Życie uczuciowe w lutym. Koziorożec. Życie uczuciowe w lutym. Co się może wydarzyć? Koziorożec. Uczucia w lutym. Co się może wydarzyć? Jeżeli chodzi o osoby stanu wolnego, no to karta pokazuje, że ewidentnie będziecie musieli się wykazać, jeżeli chodzi o kwestie jakieś uczuciowe. Powinniście pokazywać, że jesteście, że tak powiem, najlepszą partią spośród wszystkich osób dookoła. Tutaj bardziej będziecie, mam wrażenie, że dbali o to, żeby było Wam dobrze. Możliwa jest jakaś taka relacja, dzięki której coś zyskacie pod względem właśnie jakimś takim materialnym. Relacja z kimś na przykład dużo młodszym, z kimś, kto odbiega od Waszego wyobrażenia idealnego partnera bądź też partnerki. Z kimś, kto na przykład jest czymś takim innym, z kimś, kto być może nawet ma na przykład jakiegoś zwierzaka. Ewidentnie tutaj karty pokazują, że w lutym będziecie chcieli pokazać, że jesteście warci tego, żeby w Was inwestować, żebyście otrzymywali jakieś prezenty, jakieś takie formy wyrażania uczuć poprzez tę drugą osobę. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię osób, które są już w stałych relacjach, te karty pokazują, że też możecie akurat w lutym toczyć jakieś takie nerwowe przepychanki ze swoim partnerem, ze swoją partnerką. Też będzie taka sytuacja, w której na przykład ktoś spowoduje, że poczujecie się docenieni. Właśnie ktoś może chcieć w Was inwestować, możecie otrzymać właśnie jakiś taki cenny prezent. Tutaj karty też pokazują kwestie powiązane z dziećmi, że być może będziecie inwestować w wspólne dzieci, jeżeli takie macie, lub też jeżeli nie macie dzieci, tutaj karta jest jako taka podpowiedź, że może się przytrafić właśnie na przykład nieplanowana ciąża. To teraz wodniki. Zobaczymy, jaki dla Was będzie ten miesiąc. Wodnik. Życie uczuciowe w lutym. Luty, wodnik. Życie uczuciowe. Luty, wodnik. Życie uczuciowe. Co się może wydarzyć? Luty, wodnik. Życie uczuciowe. Co się może wydarzyć?
No tutaj, jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, no karty pokazują, że może się ktoś Wam przytrafić. Ktoś, jakby to powiedzieć, ktoś, kto nie będzie mógł się Wam oprzeć. Ktoś, kto będzie miał taką siłę nad Wami. Ktoś, kto może chcieć Wam w pewien sposób pomagać. Możecie się spodziewać tutaj na przykład jakichś drogich prezentów. Karty też pokazują, że dzięki tej osobie, tak jakbyście weszli na level wyżej, że poczujecie się docenieni, kochani. Tutaj karty też mówią o takim bardzo dużym pociąganiu, pożądaniu, o takich sytuacjach, gdzie ta druga osoba będzie powodowała, że Wy czujecie się tacy właśnie słabi. Karta siły może wskazywać właśnie albo na tą drugą osobę lub też na Was, że Wy będziecie właśnie tak działać na płeć przeciwną. Że te karty też pokazują, że będziecie chcieli inwestować, że będziecie chcieli od siebie dawać coraz więcej i więcej. A jeżeli chodzi o osoby, które są już w stałych związkach, te karty też pokazują, że tak jakby Wasze uczucie na nowo odżyło. Karty też mówią właśnie o jakichś takich wspólnych inwestycjach, o jakiejś takiej pomocy, lub też karty mogą wskazywać na takie kwestie, gdzie warto właśnie zachować taką równowagę, taki balans, jeżeli chodzi o jakieś takie dawanie i branie. Dzięki temu będziecie w stanie przejść na wyższy level, jeżeli chodzi o Waszą relację. To teraz jeszcze tylko osoby spod znaku ryb. Zobaczymy, jaki u Was będzie luty. Ryby. Życie uczuciowe w lutym. Ryby. Życie uczuciowe w lutym. Co się może wydarzyć? Ryby. Życie uczuciowe w lutym. Co się może wydarzyć? Ryby. Życie uczuciowe w lutym. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, no te karty pokazują, że może być ktoś w waszym otoczeniu, ktoś, kto może się wydawać, że nie zasługujecie na tę osobę. Przez sposób bycia, być może przez to, co usłyszycie, przez jakąś plotkę, niesprawdzoną informację, możecie popaść w lekkie stany depresyjne. Ta osoba może Wam wsadzić przysłowiowy nóż w plecy. Ktoś może powiedzieć za dużo. Coś możecie też źle odebrać i przez to będziecie się w ten sposób czuli. Tutaj karty mówią o tym, że Być może Wy poczujecie, że tak naprawdę musicie dawać siebie jeszcze więcej, żeby mieć kogoś do jakiejś stałej relacji, do stałego związku, że tutaj bardziej musicie się wykazać, że musicie pokazywać, że o Was trzeba walczyć, że nie wszystko przychodzi tak łatwo. Tutaj też raczej bym nie wierzyła do końca temu, co słyszycie, jakieś plotki, jakieś takie pomówienia, z tego względu, że może być taka sytuacja, że Wy za bardzo będziecie brali to wszystko do siebie, to może właśnie powodować u Was tego typu sytuacje, że będziecie bardziej właśnie brali to do siebie i to może się odbijać na Waszej psychice. Ktoś może Was po prostu tutaj bardzo zranić. Jeżeli chodzi o osoby, które są już w stałych związkach, te karty też pokazują, że poprzez właśnie jakąś plotkę możecie coś źle odebrać, coś źle interpretować, coś może Was przebić, możecie poczuć się zranieni, oszukani. To może dotyczyć kwestii, że właśnie usłyszycie, że Wy tak naprawdę nie zasługujecie na tą osobę, z którą aktualnie jesteście, że ta osoba być może czuje się przy Was źle, że tak naprawdę nie jesteście wystarczająco dobrzy, żeby tworzyć z tą osobą jakąkolwiek relację. Ale musicie pamiętać, że to wszystko, co usłyszycie, to nie będzie prawdą. Mimo iż może się to odbić na Waszym zdrowiu psychicznym, no niekoniecznie w dobry sposób. Tak więc tu bym bardziej polegała na tym, co ktoś robi, aniżeli na tym, co kto mówi. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o rozkład na kwestie uczuciowe w miesiącu lutym. Dziękuję Wam za dzisiejszy film i zapraszam na inne moje filmy. Pa, pa!